Witam, mam na imię Halina. Staram się nie zapominać o aktywności fizycznej. Lubię spacerować po parku z moim psem. 2 tygodnie temu miałam zabieg wszczepienia endoprotezy stawu kolanowego. Przed zabiegiem wykupiłam pakiet endoproteza. Przyszłam do JOPA Clinic na ściągnięcie szwów. Nauczyłam się poprawnie chodzić po kulach. Dostałam też ulotkę z zaleceniami po zabiegu. Intensywna fizjoterapia pomagała mi wrócić do sprawności. Ciężki wysiłek się opłacił, moje kolano jest już gotowe do treningu medycznego. W JOPA Clinic ćwiczę pod okiem wykwalifikowanego trenera. Mogę wrócić do długich spacerów i spędzania czasu z moim pupilem.